Ty już jesteś? Dobra, jesteście.
Siemano.
Cześć.
Jak tam się jeździ nowymi furkami?
O, dobrze.
Miarę dobrze.
Na pewno nie miała jakaś większa mafia?
Nie wiem, z***liśmy.
Bez kitu.
Chciałem go zabić, bo jeszcze by podkopował.
Właśnie widziałem.
Ty, ja mam w ogóle pytanie do ciebie. Policja ma sygnał o strzelaninach?
Nie mam pojęcia, nigdy nie pracowałem w po... Nie, kiedyś pracowałem, ale chyba nie mają. Tam jeszcze ktoś biegnie.
Ja niby nadal jestem zatrudniony.
Gorzej jak tu przyjadą.
Nie no, powinienem mieć jakieś alerty mimo to, bo tablet mam przy sobie.
Wiesz, trochę przypał jeździć czarnymi furami. Mogą się zorientować szybko.
Ta, właśnie, ja bym je stuningował jakkolwiek.
Dobra, wiecie co?
Rejestrację zmienił.
To nie. Dobra, wiecie co? Dawajcie, jedziemy stąd, bo jesteśmy niedaleko od całej akcji.
No, no.
Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku Poli Policja V S Złodzieje. Jak widzicie, przed chwilą ukradliśmy fajne fury, spotkaliśmy się... Lek lekka kraksa już z nowymi autkami, ale taki szczegół.
No kurwa, geniusze, geniusze.
Gdzie jedziemy?
Lotnisko. Mechanik.
Dobra.
Po co lotnisko? A, dobra, mechanik.
Dawajcie może Benego. Beny.
Macie kasę na tuning?
Ja mam.
Mam.
Dawajcie na Benego. Benego, znaczy już odjechała.
Ja już jestem, ja już jestem Benny jak coś.
Spoko, ja jadę do ciebie. Ogólnie przyjechała niedaleko następna radiolka.
To jakiś nowy ten Benny, co jest?
Są dwie radiolki, trzecia jedzie.
Gdzie?
W stronę Benego, czekajcie na skrzyżowaniu stoi. Dobra, zjeżdżam szybko do Benego.
Tych, że tu nie przyjechali.
Na chillku.
Dobra, ja już ją tuninguję. Tu są tanie, bo tu trzydzieści koła chyba za to wszystko co chcę. No już ci furę zaciągnąłem, a wy?
No, co robimy?
Nie, wiecie co, ja bym poszukał na razie może tego, na razie bym poszukał młodego. On gdzie zniknął.
Młodego.
No.
Mnie na pobocze zgania.
Ej, chłopaki, chłopaki, chłopaki!
Czekajcie, cisza, bo ja będę miał pościg.
A, do, dobra, ale czekam, bo to powiem temu szaremu. Dawaj sprawdzimy zabezpieczenia na kasynie swoją drogą, bo słyszałem, że mają teraz słabe i że można tam łatwy napad zrobić.
Spoko, spoko.
Ty, po, ty, policjant tu jakiś przyjechał.
Tak, tak mów. Ej.
Ej, dawajcie do mnie, dawajcie do mnie, ty, w tym Skyline.
Policjant jakiś, policjant jakiś w ogóle przyjechał tu.
Skyline, Skyline, chodź tutaj do mnie. O nie, następny dojeżdża.
Dobra, nie gadaj na tym radiu. Jakiś policjant tu przyjechał, sprawdza jakieś bilety chyba.
Ty, następna radiola za nami. Następna radiola.
Co on robi? Czemu on go... Co jest? Ty! Na kasynie jakiś policjant... Jakiś chłop podał właśnie policjanta, jadę za nimi. Co tu się... Co jest? Co tu się dzieje? Czemu on wysiada i wsiada?
No to wsiadaj.
Ty, on go poddał, bez kitu. Jesteście, halo?
Ta, ta, tylko jeden z nas ma zatrzymanie.
Jadę za nim, jadę za nim i co jest?
Nie.
No wsiadaj, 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 bo go zgubimy, wsiadaj!
Już, już, już.
Mam pościg.
Wsiadaj do mnie!
No już, nie płacz tam! Zamykam furę.
Ach, pościgi.
Widzisz, szary? Patrz, on ma policjanta, a nie, ty nie zauważysz, ale patrz, patrz, patrz jak zapieprza.
No, właśnie. Właśnie widać.
Ty, bo my mieliśmy młodego, dobra, trudno, chcę zobaczyć, co on z nim robi. Bo jeszcze wiedziałem, wejdziemy z tego policjanta, dam nam jakieś info.
A ja policję właśnie zgubiłam. <laughs> Nie wierzę w tą policję, klipuję to.
Może coś podejrzewać, wiesz?
Właśnie, nie wiem.
Dobra, żyję, żyję, żyję.
Odzyskałem przytomność.
Odzyskałem przytomność.
No to co to za hawira?
Ale chata w ogóle, co? Ty, patrz, on tu wjechał!
Przejdź, przejdź dalej i się zatrzymaj gdzieś tu z- w krzakach tutaj.
Wiem, wiem, wiem. Ty, no dobra, co jest? Jack nas nie widział najwyraźniej. Broń masz?
No to.
Dobra, dawaj.
Spokojnie.
Malutku, niech on z nim, nie pomalutku.
No i zgubiony pościg następny.
Nie śpiesz się, nie śpiesz się, bo ostatnio niech on z nim tam gdzieś wejdzie. Czekaj, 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 sprawdzę, czy ich tu nie ma. Jest, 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 chodź, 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 bo jest, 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 jest.
Też sprawdź.
Chowaj się tu, chowaj się tu. Patrz, normalnie ma tego policjanta. Wszedł z nim, wszedł z nim, wchodź z nim, patrz.
Nie widzę.
Zostawił go przy drzwiach, co jest? Nie jest łysy.
Łysy jest.
Patrz, wziął go. Idzie z nim gdzieś. Czekaj, po cichutku, po cichutku, po cichutku.
Uważaj na szybę.
<laughs> Sami się blokują, co za łomy.
Czekaj. Ja pomalutku wchodzę, żeby zobaczyć, czy go tu nie ma.
Co za łomy przyjechał, no.
Cicho, cicho, cicho!
Ja ube- ja cię ubezpieczam.
Patrz lewo, albo ja popatrz lewo.
Co mi powiesz o śledztwie, o śledztwie D T U w
Słyszysz, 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 słyszysz.
A, ta, ta, cicho, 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 cicho.
sprawie...
Uważaj tutaj.
Tu jest jakieś, czekaj. Idź góra, idź góra. Ty, tu są jakieś schody do piwnicy jakieś, chodź, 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 może go tu wziął.
Dobra, dobra.
Patrz.
No nic nie wiem, już wszystko mówię.
Patrz lewo, patrz prawo, patrz lewo, patrz prawo.
Jest, jest.
O, ej, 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 ej!
Ej! Kim,
Eee!
Zostaw go! Zostaw go!
Stój! Stój!
I po kolejnym pościgu.
Co robisz z tym policjantem? Co,
Stój!
kim jesteście?
co ty z nim robisz?
Wiecie, zadarliście z niewłaściwym człowiekiem, wchodząc do tego domu.
No ze dwóch, poddaj się.
Ty, czekaj, czekaj, ja ten głos skądś kojarzę, mimo że mam modulator. Czekaj, czekaj.
Poddaj się, bo cię zabiję.
Cały czas my ce... nas jest dwóch, chłopie. Odłóż, odłóżmy broń, normalnie pogadajmy.
No, od...
Jestem niestabilny psychicznie, zabiję cię, rozumiesz? Rozumiesz? <laughs> Poddaj się.
Odłóżmy broń, odłóżmy broń, odłóżmy
Ostatnia szansa.
No spokojnie.
broń.
Poddaj się.
Odłóżmy broń.
Ostatnia szansa. Trzy. Dwie.
Ej, chodź, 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 wycof- wycofujemy się, chodź, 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 chodź. Mam pomysł. Patrz, tu leży, tu leży jakaś pałka, walniemy go w łeb, ogłuszymy i zobaczymy, kto to jest. Kij baseballowy, dobra, biorę, chodź. O, asekuruj, idziesz pierwszy, asekuruj. Dobra, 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 dobra. Żyjesz?
Spokojnie.
Żyjesz? Dobra.
To żyje, żyje.
Dobra. Czekaj, ściągnę, ściągam, ściągam mu maseczkę.
Patrz, nie są wcale zrobił.
Ech.
Ty patrz, to jest, ej, stary, to jest młody, patrz.
Ech.
Wstawaj, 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 wstawaj.
Zemszczę się. Ech.
Młody, to ty?
Skąd znasz moją ksywę? To ty! Myślałem, że cię policja zatrzymała.
Stary, my, stary, my cię, my, my, my cię szukaliśmy. Mamy chłopie kurumpa w Skońskaje, co to jest za ziomek?
Ja myślę... No, ch- miałem go torturować. Czy nie, nie przy nim, nie przy nim.
Co to jest w ogóle za, co to jest za chata, co to jest za chata?
Nie przy nim, chodźcie do góry.
Dobra.
Potrzeba pomoc, potrzebna pomoc, potrzebna pomoc.
Najwyżej ja...
Skąd, skąd, skąd ty masz taką chatę, lepiej powiedz?
Ła.
To nie moja. To, to, e, to jest pewnego mafiozy.
Kogo? Czemu ty jakieś mafiozy w ogóle pracujesz?
Myślałem, że na krzesło cię wysłali. Próbowałem się z tobą jakoś skontaktować, ale od momentu, w którym zamknęli cię w,
A Szarego gdzie zgubiłeś? Czemu Szarego gdzie zgubiłeś? Przecież z nim szukałeś. Znaleźliśmy
No właśnie.
aż w tym zamoku, nie mogłem go znaleźć w mieście.
Szarego, a nie ciebie?
Co, totalnie zmieniłeś swój ubiór. Właśnie tak.
Aha. Dobra, co my, co ty z tym policjantem chcesz robić?
Zmieniłem kolor.
Chodź z niego coś lepiej wytrza- wytrząsnąć.
Ale chłopaki, wiecie, że oddaliście. Teraz to my go musimy zabić.
No spokojnie, walnie się go pałką w łeb i nic nie będzie pamiętał.
Git.
Cześć kolego, jak tam ci się podoba? No chcesz coś ciekawego może na, waszy, na temat...
O, w sumie mogę poćwiczyć.
Nie ćwicz teraz. Chcesz może coś ciekawego na temat naszej kochanej, waszej kochanej policji nam powiedzieć?
Mhm. Nie.
Nie?
Odsuń się, ja to zrobię
Nie.
Jesteś pewny?
lepiej.
No, zobaczymy za chwilę.
Jestem pewien.
Weź ten, yy, weź yy, ra radio częstotliwość pięć pięć pięć.
Dobra, wchodzę.
Jestem zakuty i trzymam radio. Trzymam, bo komunikowałem i wtedy dostałem klapę.
Zmień, dobra, my, my, my cię odbijemy, zmień lepiej częstotliwość, żeby, żeby nie wbili na naszą częstotliwość. Zmień na jakąkolwiek.
Trzeba się pozbyć ciała.
Wywieź go gdzieś na obręby miasta czy coś takiego.
Pójdę do kąta.
Kup, kupię wytrychy normalnie i nawet bez kamizelek odwalę.
Ty, wiesz co, wiesz co, bo mnie nie przeszukali, ja mam klamę przy sobie. Jest ich dwóch opancerzonych, z czego jeden tylko trzyma klamę. I jeden adwokat.
No to weź go tu gdzieś wywalę, o, tutaj. Siadaj szybko.
Wsiadaj, wsiadaj.
Musimy szybko na komendę. Kto wbił?
Rozwaliłem ich wszystkich.
Co ty gadasz?
Nice.
Nie przeszukali mnie. Zaczęli mówić o przeszukaniu, to ich wszystkich poddałem i rozstrzelałem. Wychodzę, bo mam klucze.
No to wychodź, wychodź, my po ciebie podjedziemy.
Spoko, to dawajcie, bo ja już wyszedłem. Z klamy ich wszystkich rozwaliłem.
No spokojnie.
Dobra, my już jedziemy.
Dobra.
Jedziemy, jedziemy.
Wszystkich? Każdego?
Tak, trzech. Razem z adwokatem, wywalone. Chcieli szukać mojego dowodu, nie pokazałem im.
Za chwilę...
A gdzie reszta?
Co, co? Wszyscy na komendzie, tam na tym, na celach leżą.
Ja bym tu nie jeździł, bo jak po nich karetka przyjedzie, to za chwilę będzie tu Kongo.
No to teraz myślę, że taki szyb...
Ledwo ze mną przyjechali.
Myślę, że teraz taki szybki e, napadzik na flekę. E, dobiłby ich, ich do końca.
Dobra. Czekajcie, czekajcie, wy się podjedźcie na odholownik, ja sobie odholuję tą swoją furę.
No.
Policja jedzie.
Dobra.
Bo już zacząłem napad.
Już, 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 już.
Czterech zakładników. Dwa wolne odjazdy i coś wymyślimy.
Jak założyć, jak założyć tłumik?
E, Witam, Justin Badro sto jeden.
Mhm.
Będę, pan, będę panów negocjatorem.
Idźcie do banku, idźcie do banku, celujcie do zakładników.
E, Ilu zakładników, ilu napastników?
Ja będę negocjował. Czterech napastników, czterech zakładników. Żądania, dwa wolne odjazdy i brak kolczatek.
Ale proszę pana, ale proszę pana.
Dobrze, dobrze.
Ilu zakładników, ilu napastników?
Proszę pana, proszę pana.
Dobra, idź, idź, idź do środka, idź do środka.
Ile zakładników, ilu napastników?
Zakładników czterech, napastników czterech, mój drogi przyjacielu.
Słucham? Jeszcze raz.
Czterech na czterech.
Cztery na cztery.
Dobrze, chwila.
Idź, bo ci nogę przestrzelę.
Co to za strzały?
Co za strzały?
Jakie strzały?
Co to za strzały?
Jakie strzały?
Jakie strzały?
No jakie strzały?
Strzały były.
Strzały były tam, tam.
Nie ma żadnych strzałów.
Ja żał.
Dobra, dobra.
Dobra, idź do środka, bo mnie irytuje się.
Celuję do zakładników cały czas oczywiście.
On celuje.
E, Proszę, żeby każdy z zakładników się pokazał, by był osądzić stan zdrowia.
Tu są, tu są, tu są, celuję do nich, celuję do nich, tu są.
O, to ja, to ja.
Nie widzisz ich? Pod ladą stoją.
Na który pojazd yy, wolny odjazd?
Na, na, poma na pomarańczowy i na niebieski, dwa wolne
Dwa wolne odjazdy.
Mhm, a jakie
odjazdy.
Dwa wolne odjazdy.
są jeszcze raz wasze żądania?
No bo przedstawiłem przed chwilą ci żądania, przedstawię jeszcze raz. Czterech zakładników, czterech napastników.
Dwa...
Y, Wolny odjazd na, na pomarańczowy i niebieski. Brak kolczatek y, na długość czterech kilometrów i...
Nie no, tysiąc pięćset, bo się nie zgodzą. Będzie przedłużanie cały czas.
Nie, nie. Zgodzą się.
tysiąc pięćset to jest całe miasto.
Zgod... tysiąc pięćset? Ale kilometrów czy metrów?
No. Kilometrów. <laughs> Metrów.
Kilometrów.
Metrów.
Kilometrów?
Kilometrów.
Dobra, tysiąc pięćset kilometrów.
Kilometrów.
Spoko, do innego stanu wyjeżdżamy bez kolczatek.
Okej. I, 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 i ten, i, i kulturka na drodze.
Dobra, tysiąc pięćset kilometrów.
Pet.
Yy, dobrze, nie zgadzamy się, jak chcecie, a jak chcecie za dwa pojazdy, to za czterech zakładników.
Co?
I pojawia się coś w głowie?
Dwa po... Jeden, jedno żądanie i jeden, jeden zakładnik, nie wiem, ty jesteś upośledzony, chłopie.
Mm, tak mi supervisor.
Przyprowadź do tego swojego, swojego superwi- supervisora.
I sobie coś upo, czy co?
Wracaj do banku.
Ale ja zostaję na zewnątrz, bo z tobą negocjuję.
Ja z nim negocjuję. Dobra, wracaj do banku tym czarnym.
Nie wiem.
To w banku bądź.
Słuchaj, y, jesteś szefitkiem, więc powinieneś się zapoznać. Słuchaj, jeden zakładnik to jest jedno żądanie. Zakładników mamy czterech. Chcesz, żeby stracili życie? Nie. T- także...
Ale tak mi supervisor powiedział.
Ale trudno, daj mi powiedzieć, czemu to jakiś prawnik idzie?
Nie wiem, co to jest.
Kto to jest? Dobra, nieważne. Jeden zakładnik, jeden napastnik, więc sprawa wygląda tak. Chcemy dwa wolne odjazdy. To jest za dwóch zakładników.
Ja bym to zerwał.
Mhm.
Cio.
I chcemy jeszcze tego brak kolczatek, dajmy na trzy i pół kilometra, że się nie płakali. I, i, i kulturka na drodze.
Dobrze. Nie zgadzamy się, jak dwa wolne odjazdy, to za cztery.
Dlaczego? Dobra, proszę poczekać, muszę to uzgodnić z moimi wspólnikami, a ten to chyba chwila od, ocknę go.
Ale co wy robicie? Po co oni do siebie strzelają, kurwa?
No nie wiem właśnie, co oni robią. Teraz przypadkowo cię walłem. Dobra, panowie, sprawa wygląda tak, że nie zgodzili się. Także nie, nie, pozna, nie pozostaje nam chyba nic innego. A czekaj, spróbuję bez, bez, bez kolczatek spróbuję. Znaczy bez y, kulturki. A bez kulturki?
E, jak chcecie na dwa wolne odjazdy, to za trzech zakładników. Macie jeszcze jedno żądanie.
No, czyli za, za trzech zakładników, plus, plus y, brak kolczatek.
Dobrze, chwileczkę.
No dobra. Dobra, wynegocjowałem coś tam.
No git, a ten czemu do nas celuje? Co on robi? Chowa się.
Nie wiem właśnie. Ja się schowam.
Zrywamy to.
Nie, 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 bo nie wynegocjowałem, nie celuj, wy, wracaj do branku, depanku, debilu.
Nie, gdzie kur...
A i przepraszam, mógłby pan ko poprosić kolegę, żeby nie celował do nas, bo ja nie celuję do was.
Dobrze, już. Yy, możemy.
Hm.
Yy, proszę pana.
Pamiętajcie, że te drzwi są kuloodporne.
Cicho!
Yy, na kilometr.
Cicho być!
Nie do końca, da się przestrzelić.
Na kilometr, na kilometr y, ten, brak kolczatek.
Co?
Na kilometr brak, brak kolczatek.
Tak, tak, tak.
Jak pomiędzy wycelujesz, da się przestrzelić.
Dwa kilometry.
Gdzie?
Dobrze, zgadzamy się.
No dobrze, no to my już możemy wychodzić.
Dobrze.
Dwa wolne odjazdy i brak kolczatek na dwa kilometry.
Młody, wsiadaj do mnie.
Ja za szarym.
Git. Uzgodniłeś, w którą stronę uciekamy?
Nie.
Wy w lewą, ja w prawą.
Git.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Nie no, możemy?
Tak, lecimy, lecimy.
Nie, wywalone. Czemu wszyscy za mną pojechali?
Łatwo.
<laughs> Wszyscy za nami pojechali.
Za mną nie ma pościgu. Jedna radiola za mną, panowie.
Mamy jedną, mamy jedną.
Dobra.
Pa, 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 co im robię?
Dobra, klasycznie, klasycznie.
Je jeden ścisny przejazd.
Czekaj, dobra, nie uciekniesz im spokojnie.
Nie, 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 nie. Ścis- O, dwie?
A to nie gadajcie, na, na, na radiu tylko najważniejsze informacje.
My free. My free, my free.
Za nami cały czas, za nami też jest jeden y, Dodge. Szef za chwilę przyjedzie wsparcie, więc. My jesteśmy obok komendy Mission Row.
My robimy napad na sklep.
To róbcie, odciągnięcie uwagę. Już?
Ta, robimy.
Tak, robimy.
Dobra, czyli wszyscy pojechali na napad? Bamimy?
Ja bym gdzieś...
Weź gdzieś zwiedź tak, żeby tam, żebyśmy
Mamy...
No, no.
mieli łatwo.
Mamy tych, yy, pięciu zakładników.
Nie, nie, bez przesady, trzech są jeszcze.
Dobra, no to trzech, trzech.
Trzech, trzech.
Wolny odjazd, brak kolczatek.
Wiem, co chcę.
No i kulturka sobie jeszcze weźcie.
Noski.
Wiem, mogę jeszcze prowadzić, a ty będziesz następny napad? Prosił. Z...
Nie, nie.
No dobra, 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 okej, okej.
Siadamy.
Ale w razie W się zmieniał.
Git. Nie no, stary, ja dobrze kieruję. Nie potrzeba.
Mhm. Spoko, jakby wiesz, ja z tobą nigdy nie jeździłem, więc no.
Cisza na radiu.
Kampi w samochodzie. Odjechał?
Odjechał?
Właśnie tak nie wiem. Co, ja idę sprawdzić.
Może być tam, uważaj.
Jest, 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 jest! Nie, jak nie, jak nie strzelisz, to on nam nic nie zrobi.
Cicho bądź, mów do siebie.
Ja biorę tego lokarca.
Młody, dawaj zmieniamy częstotliwość na dwóje.
Dobra.
Ja stąd wyjeżdżam już.
Ja do Lestera wszedłem, może mnie tu nie znajdzie.
Pojechał za mną, pojechał za mną.
Serio?
Ta, odpuścił.
Czy jestem free?
Jesteś free, ta.
Skończyli napad.
No.
Ty, ten, jechał, jechał tutaj. On jedzie na napad tym, tym, tym. Yy...
No bo uciekłem.
Ta, on, on pojechał na napad generalnie, bo widziałem, jak przejeżdżał obok mnie.
Ja mogli się połapać zostałem.
Ja strzały słyszę, ja tam jadę pomóc starym.
Też jadę.
Dawaj szybko.
Panowie,
Jak coś my zerwaliśmy negocjacje, został ostatni policjant, ale tam jeszcze dużo jedno.
Nie, tam jest dwóch, bo teraz tu przyjechałem.
Dobra, pomóż nam.
Strzelają do mnie, strzelają do mnie.
zróbcie im plecy.
Wiem.
Weź się nawalacie?
Mhm. Ja wracam.
Jeden.
Śpi. Jeszcze jeden.
Podjeżdżam,
Biegnę pomóc.
Śpi, śpi.
podjeżdżam, podjeżdżam, podjeżdżam.
Śpi.
Wszyscy?
Al dał, al dał.
Wszyscy?
Dobra, biegnę tam do was. Kur, kuru mam podjechać?
Wjeżdżamy. Jeszcze jeden, jeszcze
Ty, jest nas czwórka, co nie?
No.
No.
Mam pomysł.
No.
No.
Wypożyczamy długie.
Pacyfik? A.
No właśnie.
Ej, dobra, lecimy zrobić napad teraz na Ammunition.
<laughs> Pacyfik?
Ej, Ammunition, robimy napad szybko.
Nie Ammunition.
Bierzemy wszystko.
Nie, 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 nie możemy na Ammunition.
Ale tak, ale bierzemy po prostu bronie wszystkie.
Nie możemy, stary.
Nie możemy?
Nie. Wypożyczamy se długie i wiecie, co robimy?
Na P Pacyfik.
Ty, ale jeżeli się nie... Ej, stary.
No właśnie. Dobry. Cztery długie. Chcecie, wszyscy koła bierzemy z tłumikami.
Nie, ja chcę ten...
Nie, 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 nie,
Dobra, no to bierzecie
Nie.
nie, nie.
tak jak chcecie. dziesięć koła za, za wypożyczenie.
Jeden najwyżej na górę i tyle.
Dobra, iść walić?
To ja będę góra. Ja jestem góra.
To jeden góra, ja negocjuję najwyżej.
Dobra, ja walę.
Spoko.
Trzy, cztery.
O kur... Ale będzie Kongo.
Kongo my.
Kongo to my na mieście dym. U, u.
Kongo to my.
Nie możemy im pozwolić, żeby na górę weszli.
Wiem.
Ale wiesz, że oni tu mogą wie...
Niech ktoś obstawia.
Już jeden obstawia górę.
Dobra. Ja obstawiam, ale co ja mam zrobić, jak mi tu ktoś wejdzie?
Niech, niech, niech szary negocjuje.
Ja negocjuję. Przez szybę negocjujemy, bo to czarny. Jak oni tu w słocie wjadą albo w sercie.
Ja wiem, oni, oni kiedyś się uczyli jak, jak wjeżdżać na Pacyfik, więc wiecie.
No ja wiem, wiem, wiem. Tylko wiesz, że oni będą
Kurde, a co ja mam tu zrobić, jak mi tu gość wejdzie?
rozstrzelać go, albo krzyczeć.
Ma, mam, wszyscy macie, mamy długą. Macie kamizelki wszyscy ubrane?
Ta.
Nie.
Jak nie?
To ja wiem, to ja go, ja go po cichu zdejmę wtedy.
Nie, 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 bo w- zerwiesz wtedy. Albo krzyczysz do
A tłumiki wszyscy macie?
Ale nikt nie musi wiedzieć.
niego, że ma...
Tłumiki wszyscy macie? Tłumiki wszyscy macie?
No,
Albo ma krzyczy
Dobra.
ale słuchaj.
No, no.
Ale nikt nie musi wiedzieć, że, że zabiłem.
Ale nie będzie się zgłaszał na przykład na radiu.
No ale też go nie
Ja, ja jeszcze trzy,
Gdzie sobie
znajdą.
trzy, trzysta dwadzieścia sekund, trzysta dwadzieścia sekund, panowie.
kamzę tak założyć, założyć?
Chodź tutaj za szybę, chodź, chodźcie tutaj za szybę, kto nie obstawia nic ani nic nie robi.
Gdzie sobie tą kamzę założyć? Ja będę obstawiał wejście tutaj.
No to ja tu negocjuję.
Tylko gdzie kamzę założyć? Gdzie kamzę założyć?
Ale posłuchaj.
No ale pewnie wezmą, na Pacyfika wezmą.
Nie, napisali na szczęście nie na długo, ty- nie, a nie bez długich, więc po prostu na, na krótko jest.
Ale powiem ci tak. Y, jeśli oni y, są w sercie, czyli w jednostce wjazdu, typowej wjazdu, a nie w jednostce SWAT-u, która ma zabezpieczać, no to na pewno zrobią wjazd, no bez przesady.
Dobra, ja i tak jestem wystawiony, więc...
Ale nie zrobią.
Jest ktoś na tyle? Tylne wejście ktoś pilnuje?
Nie, ja jestem za
To ja pójdę.
Nie pilnuj wejść, nie pilnuj wejść.
szybą, ja jestem za szybą.
Pilnuj wejścia.
Schowaj się za pleksą.
Za szybą, bo jest kuloodporny.
Czarny, po prostu u góry pilnuj, żeby nie weszli.
Ja tylne wejście pilnuję.
Chodź jedna osoba jeszcze do mnie do...
dwieście, dwieście trzydzieści siedem sekund, paczek.
Chodź jeszcze jedna osoba do mnie do góry.
Co, wchodzą?
Jedzie insurgent jakiś, chyba.
Fuck.
Mhm.
Coś opancerzonego mocno, nie widzę jeszcze, ale widzę, że coś... Czekajcie.
Co jest z tymi barierkami?
Coś jedzie na prostej.
Ja weszłem lekko w barierkę i ona się rozwaliła.
O kurde, panowie! Insurgent przyjechał.
Co się dzieje?
Insurgent.
Ja pierdzielę, nie, nawet nie gadaj.
Insurgent. Cały opancerzony, taki jak w konwoju jest na karę śmierci.
No ja będziemy uciekać, to zgubimy tego insurgenta jako pierwszego, no ale...
A, a, ale ogólnie teraz jakby nam zrobili wjazd.
Żeby nie wjechali.
No, no.
Dwie osoby z niego wyszły. Dwie osoby.
Są w sercie? Są w sercie?
Ta, sert, sert, sert.
Ja pierdzielę, no to przygotujcie się na najgorsze.
O kurde, insurgent na tylnym wejściu. O kurde, Szary, chodź tutaj na tylne.
U- Właśnie, obstaję ktoś tylnie.
Ja obstawiam tylne.
Cicho, cicho, cicho.
Nie, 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 lepiej... sto sekund, sto sekund.
Zobacz, jak to wygląda. Zamknęli drzwi.
Barierka spadła z góry.
Dwójka weszła do środku. W środku dwójka na tylnym wejściu.
Dobra, dobra.
Chodź za pleksę, chodź za pleksę.
pięćdziesiąt pięć sekund, wytrzymajcie.
Strzelają do nas.
Strzelają, strzelają.
Strzelają? Dobra, idę pomóc.
Tak, tak.